Dzień dobry. Dzisiaj materiał zainspirowany badaniami takiej monety. Pokazuję to Państwu. Moneta bita w układzie medalowym. Moneta 8 reali, hiszpańska. Akurat to jest z roku 1742. To jest moneta wyjątkowa, dlatego że to jest moneta, która stała się monetą Nowego Świata. Moneta, która jest monetą hiszpańską, ale była produkowana głównie w Meksyku i jej produkcja bazowała na tamtych bardzo bogatych złożach srebra. Moneta o bardzo ciekawej, bardzo interesującej symbolice. Mianowicie to, co widzimy tutaj, to jest obraz Starego i Nowego Świata. Taka alegoria zwycięstwa rozumu nad Bogiem. Pokazuje to starą koncepcję świata płaskiego, świata warstwowego i to jest symbolizowane przez słupy Herkulesa, czyli Gibraltar, oraz morze, które jest pod nimi. Wierzono, że za słupami Herkulesa znajduje się ocean, na którym żyją potwory, znaczy w którym żyją potwory pożerające statki. Dalej ten ocean się kończy i zaczyna się otchłań, w który jeszcze te statki mogą wpadać. Wierzono w dawnych czasach, że Ziemia jest płaska, że świat jest warstwowy. Ta najniższa warstwa, warstwa świata podziemnego, warstwa piekła, później warstwa dostępna ludziom, czyli powierzchnia Ziemi, dalej powietrze, czyli sfera dostępna ptakom, później wyżej jest sfera dostępna gwiazdom, potem sfera dostępna aniołom, no i dalej sfera dostępna wyłącznie dla Boga. Po wielkich odkryciach geograficznych ludzie zweryfikowali ten pogląd. No i z tyłu mamy ukoronowaną kulę ziemską, ale już kulę reprezentowaną jako dwie półkule. I no to pokazuje o tym, że tutaj rozum zwyciężył nad wiarą, czy nad, no generalnie nad koncepcjami, które wspierały wiarę, koncepcjami pseudonaukowymi. Moneta jest ciekawa, dlatego że ona nie tylko stała się monetą obiegową Nowego Świata, ale również była importowana do Europy, zasadniczo importowana, czyli Europa wysyłała różnego rodzaju towary, kupowała za nią tą monetę i następnie moneta była przetapiana i w różnych mennicach była przebijana na monety europejskie. No bo tak to wyglądało, że na rynku europejskim był deficyt srebra, a srebro w Meksyku występuje w takich ilościach, że do dzisiejszego dnia Meksyk jest największym producentem srebra na świecie.
No i a jeszcze dalej, krok dalej poszli królowie angielscy, którzy no kompletnie na bezczela skupowali te monety, sprowadzali do Anglii i nawet ich nie topili, nie przebijali, tylko w początkowym okresie przy pomocy kontramarki oznaczali je jako monety angielskie. Spotykało to właśnie te reale, spotykało to również dolary amerykańskie. Prezentuję teraz fotografie, które niestety w kiepskich warunkach oświetleniowych, w kiepskich w ogóle warunkach sfotografowałem. Zdjęcia nie są najpiękniejsze, ale wykonane w mennicy w Tower. Tam między innymi właśnie jest dokładnie ta moneta przebita kontramarką. Następnie w późniejszym czasie królowie angielscy robili w ten sposób, że całą taką monetę traktowali jako planszetę, na której bito monetę angielską. I można spotykać różne monety angielskie, które są przebite i w których tle widać ślady właśnie tego bicia hiszpańskiego czy też meksykańskiego, jak kto woli. To niezbyt często stosowana technologia. Z reguły właśnie władcy przynajmniej dbali o pozory i przetapiali monety, robili z nich blachę. Czasami psuli trochę ten stop po to, żeby wywoływać inflację i dopiero wtedy bili swoje własne monety. Takie ordynarne przebijanie monet było typowe dla starożytności, dokładnie dla starożytnego Rzymu. W tamtym czasie, kiedy cesarstwo było już u schyłku, był bardzo poważny problem władzy. Legiony wybierały sobie cesarza spośród swoich generałów. Potem po kilku latach mordowano tego cesarza na tron i wybierano kolejnego i tak to się tam kręciło. I w międzyczasie za każdym razem nowy cesarz uznawał, że pieniądz jest jego narzędziem propagandowym, więc dbał o to, żeby pieniądz zostawał przebity z nowym wizerunkiem, z wizerunkiem nowego cesarza. No i do tego celu ściągano z rynku jak największą ilość monet, następnie je przebijano i nawet badacze tego zjawiska mówią o tym, że znajdowane są monety rzymskie, na których można rozpoznać wizerunki czterech różnych monet kolejno przebijanych jedna na drugiej. Taka numizmatyczna ciekawostka. Te monety reale czy escudo w Polsce znajdują się na rynku, pojawiają się na rynku antykwarycznym czy numizmatycznym bardzo rzadko.
Właściwie, jeżeli chodzi o monety angielskie, to również, dlatego ludzie często o tych wydarzeniach z historii nie wiedzą.